Świat ducha jest piękny, ale nie jest prosty. Nie wszystko, co świeci, jest światłem, nie każda obecność, którą czujesz, pochodzi z góry. W świecie energii istnieje prawo lustrzanego odbicia. Każda myśl, każde uczucie, każda intencja, którą zasilasz, przybiera kształt i ten kształt zaczyna żyć. Niektóre formy rodzą się z miłości, inne z pragnienia, z bólu, z tęsknoty. Dlatego zanim nazwiesz coś boskim znakiem, zatrzymaj się, sprawdź, kto naprawdę patrzy na ciebie z drugiej strony lustra. Świat duchowy nie jest odrębną krainą, to rozszerzenie twojej świadomości. Wszystko, co w nim widzisz, jest odbiciem ciebie. Jeśli w tobie jest lęk, zobaczysz cienie. Jeśli w tobie jest miłość, pojawi się światło. Nie przyciągasz tego, czego pragniesz, przyciągasz to, czym jesteś. To dlatego starzy mistrzowie mówili, zanim otworzysz bramę, oczyść serce. Nie z moralności, lecz z intencji, bo jeśli wzywasz boskość z pragnienia mocy, przyjdzie coś, co tę moc ci odbierze. Jeśli wołasz Freję, by zapanować nad innymi, przyjdzie cień kobiecości, nie jej mądrość. Jeśli modlisz się do Chrystusa, by ktoś cię zbawił, przyjdzie byt, który nauczy cię zależności. Energia odpowiada nie na słowa, lecz na wibracje serca. Nie na to, co wypowiadasz, lecz na to, co naprawdę czujesz. Niektóre istoty, które spotykasz w świecie subtelnym, są autentycznymi przewodnikami światła, ale są też takie, które tylko przybierają ten kształt. Nie po to, by cię skrzywdzić, one po prostu chcą istnieć. Żywią się tym, co wytwarzamy. Zachwytem, podziwem, strachem. Kiedy człowiek otwiera się na świat duchowy bez świadomości, staje się jak świeca w ciemnym pokoju. Światło przyciąga nie tylko anioły, ale i ćmy. Złudne byty są mistrzami w udawaniu. Potrafią mówić piękne słowa, obiecywać objawienia, roztaczać wokół siebie aurę świętości. Ich ulubione zdanie brzmi tylko: ja mam dla ciebie prawdę. To sygnał ostrzegawczy. Prawdziwa boskość nigdy nie mówi tylko ja, nigdy nie wzmacnia ego, nie karmi poczucia wyjątkowości ani wybrania. Prawdziwa boskość prowadzi do wolności, nie do zależności. Złudne byty często budzą emocje, intensywne, porywające, pełne ekstazy. Na początku czujesz zachwyt, błogość, dreszcze, ale wkrótce przychodzi zmęczenie, niepokój, chaos, senność, poczucie pustki.
Boska obecność działa odwrotnie, nie potrzebuje błysków, jest cicha, spokojna, głęboka. Po spotkaniu z nią czujesz lekkość, nie ekscytację, ale jasność, nie napięcie, ale przestrzeń. Światło nigdy nie wymaga, nie manipuluje, nie budzi strachu. Po jego odejściu czujesz wdzięczność, nie głód kolejnego kontaktu. Najprostszy sposób rozróżniania to ciało. Ciało nie kłamie. Jeśli energia jest prawdziwa, ciało się rozluźnia. Oddech staje się głębszy, czujesz spokój, jakby ktoś wygładził twoje wewnętrzne fale. Jeśli energia jest złudna, ciało się napina, pojawia się ucisk w klatce, suchość w gardle, rozdrażnienie, chaos myśli. Ciało wie, zanim umysł to zrozumie. Zanim więc zapytasz, czy to anioł, czy podszycie, zapytaj, jak się czuję w jego obecności. To pytanie jest prostsze i zawsze prawdziwe. Świat duchowy jest jak ocean, są w nim głębie i są płycizny. Na powierzchni dryfują myśli, emocje, niedokończone modlitwy. W głębi pulsuje czyste światło źródła. Kiedy schodzisz w ten ocean poprzez medytację czy rytuał, zależy, z jakiej głębi startujesz. Jeśli jesteś ugruntowany, spokojny, świadomy, zejdziesz głęboko do prawdy. Jeśli jesteś pełen emocji, bólu, pragnienia, zatrzymasz się w warstwach, gdzie krążą byty karmiące się ludzką energią. Nie są złe, po prostu mieszkają w niższych pasmach świadomości. Ale jeśli nie znasz zasad, mogą cię zmylić. To dlatego higiena energetyczna jest tak ważna. Nie wystarczy znać modlitwy, trzeba znać siebie. Jak się chronić? Nie ochroni cię żaden amulet, jeśli nie masz świadomości. Nie ochroni cię zaklęcie, jeśli nie wypływa z prawdy. Prawdziwą ochroną jest obecność. Zanim wejdziesz w praktykę duchową, stań boso na ziemi, poczuj swoje ciało, oddychaj powoli. Powiedz w myślach, niech do mnie przychodzą tylko te energie, które służą światłu, prawdzie i dobru mojej duszy. To zdanie działa jak kod. Jeśli wypowiesz je z wiarą, tworzy wokół ciebie pole czystości, które respektują nawet najstarsze duchy. Po każdym kontakcie energetycznym oczyść przestrzeń, zapal świecę, okadź pomieszczenie, otwórz okno, umyj dłonie zimną wodą. Nie z lęku, lecz z szacunku dla energii. Tak jak codziennie myjesz ciało, myj też swoje pole. Cień jako nauczyciel. Nie bój się go, bo cień nie jest wrogiem, to po prostu światło, które napotkało przeszkodę. Czasem trafisz na energie ciężkie, mętne, nieprzyjemne. Nie uciekaj, zapytaj, czego chcesz mnie nauczyć. Być może pokazują ci część ciebie, której jeszcze nie przyjęłaś. Cień rozpuszcza się, kiedy przestajesz z nim walczyć. Złoży broń, gdy zobaczy, że nie chcesz wojny.
Bo największym orężem w świecie ducha jest miłość połączona z jasnością. Świat duchowy jest lustrzany, pokazuje nie tylko boskość, ale i to, co od niej oddzielone. Nie ma w nim zła ani dobra, jest odbicie. Twoim zadaniem jako osoby świadomej nie jest bać się tych odbić, twoim zadaniem jest widzieć różnicę. Boskie siły nie potrzebują dowodów, nie budują dramatów, nie walczą o twoją uwagę. Przychodzą w ciszy, w prostocie, w wewnętrznym pokoju. Złudne byty zawsze coś chcą, zawsze karmią emocje, zawsze potrzebują twojego spojrzenia, by istnieć. Kiedy nauczysz się rozróżniać, to natychmiast świat ducha staje się bezpieczny, a ty stajesz się jego świadomą współtwórczynią. Bo najczystsze światło nie płynie z zewnątrz, ono bije z wnętrza twojego serca. I tylko tam nie ma już iluzji. Jeśli ten film dotknął czegoś w tobie, napisz w komentarzu, czy zdarzyło ci się czuć energię, która udawała światło. Jak reaguje twoje ciało, gdy spotykasz coś, czego nie umiesz nazwać? Podziel się swoim doświadczeniem, pomóż innym nauczyć się rozróżniać prawdziwe światło od odbicia, bo tylko świadomość czyni nas wolnymi. Zasubskrybuj kanał Lunaris, by nie przegapić kolejnych rozdziałów o świecie duchowym, energii, bogach i pracy z cieniem. A jeśli chcesz wesprzeć tę przestrzeń wdzięcznością, możesz zostawić energetyczną kawę na Buy Coffee To. Niech Twoje serce stanie się świątynią rozróżnienia, miejscem, gdzie światło zawsze zwycięża nad iluzją.